Cześć, z tej strony ExploBRON na kolejnej eksploracji. Tym razem opuszczony lokal jakiś. Zdaje mi się jakiś sklep. Lepiej wezmę drugą latarkę też, w razie czego. Zawsze się może przydać. Okej. Przepraszam za to czekanie, ale wolę się uzbroić w obydwie latarki. Okej. Teraz nawet nie muszę jej trzymać. Czołówka jest bardzo przydatna. A jeszcze mam do tego drugą lampę, tak więc teraz będzie widać wszystko, co ja widzę. Okej. Tak więc to jest główna hala jakby całości. Ja dwoma latarkami tutaj oświetlę całość. Tak wygląda dach całej tej hali. Metalowy, z takiej blachy falowanej. Tam mamy okna z pierwszego piętra. Ten dach był w ogóle pokryty jakimś styropianem czy czymś, ale niestety wszystko spadło już z niego. Tam wiszą resztki stelaży i innych tego typu rzeczy. Na podłodze pełno, pełno gratów. Nie jestem w stanie stwierdzić po tym, jaki to był sklep. Tutaj mamy plastikowe okna, pozostałości po nich. Tam wszędzie one są. Wszędzie. No i ogólnie tu po jakichś elektrycznych widzę rzeczach niektóre odłamki, nie odłamki, tylko pozostałości. Ocieplenia dużo leży. No i śmieci niestety. Pełno śmieci. Pełno śmieci. Ogólnie ja tu byłem już wcześniej, nagrałem materiał. Natomiast ten materiał niechcący omyłkowo usunąłem. Dlatego teraz zwiedzę tylko to, co jest ciekawe. Ostatnio już też widziałem tą gazetkę, ale pokażę ją. Jest z 2011 roku. Jakieś piwa. Okej.
Tu jest taka oto wejście drugie do budynku. Z plastikowymi drzwiami i rozbitą szybą, która się trzyma tylko na tej folii. Masakra. Po lampach nie ma śladu, chociaż nie, tu akurat lampa jest. Ale ten tutaj pasek zwisającego czegoś żółtego niezbyt fajnie wygląda. Ten zaciek również. Całe pomieszczonko wygląda w ten sposób i te drzwi. Okej. Teraz zajrzę tutaj. A tu widzimy materac. Resztki czegoś plastikowego na ścianie i tam płytki. Tu pode mną również płytki są. Widać płytki. Rura rozbita. Będę pokazywał tylko to, co jest ciekawsze. Jakiś kabel wystający ze ściany. I resztki po lampie, ok. Idziemy na górę. Tam jest jeszcze wyżej droga. Tu jest widok na dach obiektu. Cały blaszany dach, który przed chwilą pokazywałem od dołu. Tu jest spalone, ewidentnie był pożar. Okno z resztką szyby. Masa rzeczy jakichś, gratów na ziemi. Ewidentnie był pożar. Tu po włączniku pozostałość. Tu była jakby łazienka. Po umywalce ani kibelku już nic nie zostało. W środku jest jedno gniazdko. Tam jest gniazdko i rura po kibelku. Czarne płytki wszędzie. Tu już ich brak. Tam jest kibelek jeszcze. Jest kibelek. Gniazdko również na swoim miejscu. Wszystko czarne na górze od pożaru. Tu była umywalka. Chyba nawet ostatnio jeszcze tu widziałem jej resztkę tej umywalki. Teraz już jej chyba nie ma nawet. Drzwi wyważone, pewnie stąd. Tak obstawiam. Tu widać ślad od pożaru. Całe zwęglone drzwi. Te drzwi jednak mogły być stąd. Okej. Tu są szyby. Ostatnio chyba nie były aż tak powybijane. Ja tu nie byłem znowu aż tak dawno, ale tutaj chyba były takie same. Tutaj były porozbijane. Jakiś sznurek, ktoś sobie suszy chyba rzeczy. Tu są te okna, z których widać to, co jest na dole. Całą tą halę wraz z tym dachem, który przed chwilą pokazywałem od góry. Wszystkie te śmieci, okna. Oświetlam dwoma latarkami. Tu jest takiego parapet z płytek. Po ramach od okien nic nie zostało. Tu również sznureczek do suszenia czegoś. A tutaj baza z kanapy. Ktoś uszkodził. Już ją. Ostatnio chyba była cała.
Tutaj to okno było ostatnio również tak. Tutaj jest ciekawe plastikowe. Wygląda jak po telewizorze coś. W środku nic nie ma. Tu jest pozostała część chyba tego nawet. Pełno rzeczy, masa baniaków, już wcześniej to zauważyłem. Tu jest nakreślone coś jaskrawym sprayem. Po ramie nawet po drzwiach nic nie zostało. Tu jest jeszcze rama po drzwiach. Ktoś tutaj szmatą jakąś prześcieradłem oddzielił. No i tutaj okno wybite. Ostatnio nie wydaje mi się, żeby było wybite. Tego nie widać, ale ono jest wybite. Chociaż nie, widać nawet trochę. No i trochę gruzu. Skąd się gruz wziął i pył? Skoro dach jest, sufit jest cały? Nie wiem. Również parę elementów po meblach i rzeczy, ubrania. Tutaj to samo, tylko że tutaj jeszcze jakieś plastikowe rzeczy po urządzeniach elektrycznych. Jakieś szuflady, butelki po alkoholu, baniaki. Idę dalej. Na ostatnie piętro, gdzie na ostatnim piętrze jest dość ciekawy efekt. Tam również pozostałość po jakimś meblu. Trochę tu ciemno. Na ostatnim piętrze jest najciekawiej. To jest drugie piętro. Tutaj wyjątkowo zacznę zwiedzanie od końca, żeby się upewnić, że jestem tu sam. Okej. Tak więc tak wygląda ostatnie pomieszczenie. Ostatnio również się tu trochę zestresowałem, dlatego że jest tu bardzo ciepło i czuć zapach spalenizny. Oraz słychać dźwięki. I to wszystko da się racjonalnie wytłumaczyć. Nie pali się tu. A te dźwięki to drzewa, które rosną nad budynkiem, gałęziami uderzają o blaszany dach. Co wydaje dość ciekawy odgłos, jakby ktoś tutaj chodził i szurał. Ciepło jest dlatego, że nagrzewa się ten metalowy dach. Dotknąłem go już na ostatniej eksploracji. Teraz pewnie jest jeszcze bardziej gorący. Owszem, jest bardzo ciepły. A zapach spalenizny dlatego, że tu był pożar. Ewidentnie był tam na dole i cały zapach tu idzie. Tak więc zacznę eksplorację tutaj. Tam musiałem się po prostu rozejrzeć. Najwyższe piętro. To nie wiem, co to jest za postument taki, ala. Rozświetlę to tą latarką. Pełno ocieplenia. Bardzo dużo ocieplenia. Spadło pewnie z tego dachu wszystko. Ciekawe, że akurat tak równomiernie, nierównomiernie, po prostu wszędzie spadło. Nigdzie się nie zachowało nic. Głównie to ocieplenie tutaj leży, nic więcej. Jakieś kartony. Wolę do tego nawet nie podchodzić. Co to jest? Jakieś plastikowe Coś. Baniaki, plastiki, ubrania oczywiście. Również dużo ocieplenia tutaj leży. Najpierw tu pójdę. Kibelek, nad którym widać normalnie dach. Czarny oczywiście, gniazdko jeszcze jest. Ale się odbija, ale się odbija. To gniazdko widać podwójnie. Tam jest kibelek, do którego wpadło ocieplenie. Rozwalone, ale jeszcze jest kibelek. Łazienka z czarnymi płytkami. To wygląda jak część mieszkalna nad tym sklepikiem. Czy cokolwiek tam było. Lusterko jakieś wiszące tutaj przyczepione do ściany. I okna są o dziwo w całości. No i tutaj najwięcej rzeczy. Ocieplenia bardzo dużo. Ocieplenia dużo, plastiki jakieś, resztka po włączniku światła. I ubrania. Ubrania, baniaki. Tutaj nie ma tych butelek po alkoholu. Po ramie nic nie zostało, jedynie jakaś deska przyczepiona. Okienko. Wszystkie klamki wyrwane, więc okien nawet się nie da otworzyć. Tu widać jakieś spalenizny. A tutaj to w ogóle nie wiem, od czego to może być. Strasznie czarne. No i to by było na tyle z tej eksploracji. Wtedy nagrywałem to trwało jakieś 15 minut. Teraz trwa 10, ponieważ znam obiekt już. Chyba będę to kwalifikował jako mini eksploracja. Na pewno raczej tak. Od teraz mini eksploracje nie zawsze będą miały w nazwie słowo mini eksploracja, ale będą kwalifikowane do playlisty mojej mini eksploracje. No to by było na tyle. Jakieś dane, ale chyba po angielsku to wszystko jest. Chyba wszystko po angielsku. Nawet nie wiem, do czego to jest. Ajajaj, ale na telefonie to dziwnie wyglądało przez chwilę. Co to jest za efekt? Dziwnie bardzo nagrywa ten telefon czasem. Wszystko po angielsku. A ja nie chcę tu długo być, bo pod budynkiem stoją trzy samochody. Nawet nie chciałem tu wchodzić, ale się odważyłem. To jest plastik i ubrania. Ajajaj. Już myślałem, że wdepłem w coś nieprzyjemnego. Wszystko po angielsku. Ciekawe, co to mógł być za sklep. Spróbuję się dowiedzieć. Wszystko zwiedziłem. Tu taki balkonik zarośnięty cały drzewkami, ale tam nie wychodzę. Zgaszę już tą latarkę, czołówkę i ją biorę, chowam. Ogólnie schodzę już na dół. To by było na tyle. Obiekt mały, nie wiem o nim nic. Jedynie, że był to raczej jakiś sklep, który miał część mieszkalną. Tutaj przewody jeszcze w puszkach. No i to by było na tyle. Tyle o nim wiem. W 2011 gazetki, ale to pewnie ktoś ją tu wrzucił. Nie wiem, czy oryginalne. To może się przydać do zidentyfikowania obiektu. Jakieś płytki. Płytki tu są. Książka z płytkami. Cała żółta od czegoś. Z kiedy nie wiadomo. Tego nie zauważyłem ostatnio akurat. No niestety nie ma daty. Płytkami, czyli sklep tego typu. No i okej.
Samochody nadal stoją przed budynkiem, a ja żegnam się w miejscu, w którym się przywitałem, czyli tutaj. Tak więc to było na tyle z tej eksploracji. Byłem już tutaj, dlatego starałem się pokazać tylko to, co było lepiej zachowane, czyli te pomieszczenia tam z oknem. No ogólnie pokazałem wszystko, ale zrobiłem to szybciej, bo wiedziałem mniej więcej gdzie iść, jak tu iść. No i wszedłem tam przed eksploracją, przed tym filmem, wszedłem tutaj do tego budynku, sprawdziłem parter i pierwsze piętro, czy na pewno nikogo nie ma, bo te samochody mnie zaniepokoiły. No dobra, to by było na tyle. W przyszłym tygodniu planuję zwiedzić halę, do której nie wszedłem ze względu na ulewę. I w przyszłym tygodniu widzimy się ponownie na następnej eksploracji. Tak więc ja jestem ExploBRON. Do zobaczenia na następnej eksploracji. Cześć!